Przed chwilą nas dziewczynka wyrzuciła.
Niesamowite, ona miała z pięć lat. To jest miejsce, w którym się detonuje bomby.
To są takie arabskie telezakupy Mango.
Słuchajcie,
A, przepraszam, zaplątałem się. Mamy upgrade'a.
słuchajcie, czasami warto, yy, warto jak cały dzień coś nie wypala, bo potem zdarza się cud.
Pachnie nowością jeszcze.
Śmieszek ten mój mąż. Zawsze się cieszy z takich pierdołowatych rzeczy.
Pani kochana. Nowiutki samochód. Jesteśmy w Jeruzalem.
Migdały. Oliwa z migdałami.
Przed chwilą nas dziewczynka wyrzuciła, bo weszliśmy tam, gdzie nie trzeba.
Niesamowite, ona miała z pięć lat. Niezłe miejsce do posiedzenia sobie wybrałam, co? To jest miejsce, w którym się detonuje bomby. A tam jest ściana płaczu.
E, numbers. You eleven? A, jedenaście lat ma. Yeah. Bar mitzvah is uh, how many years?
Oh, עשר,
A.
no,
Yeah?
before. Uh, I uh, twenty, uh, twenty-one.
Aha.
Ah, yeah.
Bible, no. Yeah, Torah, e, Ketuvim, Nevi'im, yeah. <laughs>
Co to jest Ketuvim?
E, prorocy, prawo, Tora to jest pięcioksiąg, prawo i prorocy.
English little, huh?
Yeah, okay.
<laughs>
<laughs>
Właśnie doszliśmy do domu, zatrzymał się jakiś koleś, jakiś Arab i mówił go, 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 go. <laughs> I my mówimy, no dobra, wsiądziemy do twojego samochodu i wsiedliśmy i po prostu ja byłam przekonana, że on będzie chciał za to kasę i że jest po prostu takim Uberaksem, a nie był. I dowiózł nas szalenie do domu i powiedział bye.
Jego zdrowie. Siema.
Cześć, witaj.
Jak tam idzie?
Dobrze u was?
Idziemy sobie najpierw obczaić supermarket tu w okolicy. Chcemy tutaj się poczuć trochę jak w domu.
Tak dostosować to do siebie, do swoich potrzeb, do swojego tempa. A dla nas im bardziej wolne tempo, tym bardziej czujemy się jak w domu, a nie jak, jak turyści.
A nie jak na wycieczce, no.
Tak jest.
Ceny mniej więcej dwa razy droższe niż u nas.
Tak jest.
Makaron za dziesięć szekli.
Słuchajcie, bo my się przygotowujemy do tego, żeby tu gotować. Ceny są dwa razy większe niż u nas.
No ale duża pizza kosztuje pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt, więc jest dużo drożej.
Oto liście winogrona. Może nadmienimy to, że jedna szekla to jest mniej więcej jeden złoty. Dlatego jesteśmy tacy przerażeni tymi cenami, bo one są dwa albo trzy razy droższe niż w Polsce.
Ludzie. To się nazywa kultura jazdy.
Jedziemy dzisiaj do Galilei. I jest przepięknie.
Jesteśmy w tej chwili sto metrów od Bazyliki Zwiastowania i słyszymy kazanie imama muzułmańskiego i mnóstwo muzu- muzułmańskich mężczyzn zebranych.
W Nazarecie?
To jest to przenikanie się tych kultur. Po prostu tutaj żyją e, totalnie odmienne kultury obok siebie.
No, tutaj czcimy y, największą y, kobietę w dziejach chrześcijaństwa, a to sami mężczyźni.
Notabene Maryja jest bardzo szanowana przez muzułmanów. Dzięki temu udało się wiele miejsc e, zachować e, po najazdach muzułmańskich, dlatego że dla muzułmanów Maryja jest bardzo ważna i również ją czczą.
Coś, co mnie zachwyca na maksa, to to, że tu toczyło się zwykłe życie Jezusa, Maryi i Józefa. Mam takie pragnienie w sobie, w ogóle niesamowitości, cudowności, niezwykłości. A tu uczę się takiego bycia, że w ogóle y, tak cenne jest takie codzienne życie, że tu się toczyło kilkadziesiąt lat historii Jezusa i całej tej rodziny. Coś niesamowitego.
A mnie w tym fascynuje właśnie to, że Jezus był w pełni człowiekiem, więc musiał przejść przez te wszystkie etapy, co my. Musiał y, nauczyć się y, siadać, chodzić, y, kontrolować swoje czynności fizjologiczne, mówić i jakby przejść przez to wszystko. Piękne jest to, że ta cudowność się rodzi w zwykłości. Właśnie bądźmy sobą. Bądźmy sobą, róbmy dobrze to, co robimy. Nie?
Siedzimy sobie w jeziorze Galilejskim.
Opalanie nabiera zupełnie innej perspektywy, kiedy jest się w wodzie. I to też nam przypomina o życiu codziennym Jezusa, który tu sobie przychodził i się opalał.
I się opalało.
Albo sobie siedział i rzucał kamieniami do jeziora i rzucał kaczki. Tak się kończy skakanie po kamieniach galilejskich.
Boże.
Wpadłem prawie drut kolczasty. Nic się nie stało, ale jakby tak głowa mi przeleciała koło tego drutu kolczastego.
Jak się czujesz?
Boli, ale spoko. Znaczy głupio zrobiłem. Znaczy no wiecie jak to jest. Się skacze, to się przewraca.
Dzisiaj sobota, czyli szabat u Żydów. Brak ich na ulicach. Niesamowite też zjawisko. Po prostu świętują. Macie? Świętują. Za to Arabów dwa razy więcej. Zauważyliśmy na dworcu taką przepiękną dziewczynkę. Ona miała z osiem lat. Yy, Arabka, muzułmanka. I zaczęliśmy ją nagrywać właśnie. I jej się to bardzo spodobało, że zwróciliśmy na nią uwagę. I siedzi za nami teraz. I po prostu niemalże mnie dotyka. No i tak sobie pomyślałam, że załóżmy, że ta dziewczynka w wieku tych ośmiu lat zamarzyła sobie, o, ja też chcę być kiedyś wolna, mogę wybrać, jaką chcę mieć religię, w ogóle.
I na przykład jakimś trafem poznaje mnie albo jakąś inną białą kobietę i ja namawiam ją do tego, żeby powiedziała sobie, jak czuje, jak, jak myśli, żeby podjęła taki samodzielny wybór. I ona podejmuje taki wybór, ucieka ze swojego środowiska, jest wyklęta w swoim środowisku i czuje się wolna. I to jest takie myślenie, myślę, zachodnie bardzo. Czuję się wolna. Ale prawda jest taka, że nie ma dokąd wrócić. Gdzieś coś zostało w niej zatracone, jej jakaś tożsamość została zatracona. I pierwsza myśl jest wolna, a druga, głębsza, gdzie jest moja tożsamość? I czy to jest wolność?
I wniosek z tego taki, że, że to nie jest prawdziwa wolność, jeśli w tej wolności nie uczestniczy cały twój świat, tak?
Tak.
Wyrwanie z korzeniami z jakiegoś miejsca to nie jest wolność. Hmm, ciekawe, bardzo. To są takie arabskie telezakupy Mango.
Arek już się bawi w przewodnika i gna jak szalony. Czemu tak gnasz, powiedz?
To mój sposób na życie. Uważam, że gnanie to jest coś wartościowego.
Co ty gadasz w ogóle?
Gnanie i, gnanie i pokój na świecie.
<laughs> Kochają tutaj białe, co rusz wysyłają mi całuski.
Patrzcie, taka wielka ta bazylika jest. Jedno wejście, jedno malutkie wejście tam, ta brama pokory, takie malutkie. Jakby pożar wybuchł, to co? Wszyscy przez to wejście. Wchodzimy teraz do jaskini, w której w czwartym wieku żył święty Hieronim. I w tym miejscu on przetłumaczył Pismo Święte na język łaciński. Tłumaczenie, które funkcjonowało przez tysiąc lat, Wulgata tak zwana. Miejsce świętego Hieronima, prezbitera i doktora Kościoła.
Wracamy już z Palestyny. Tym razem czujemy się dużo lepiej. Po prostu to miejsce jest piękne, to miejsce jest przyjazne. Więc zastaje nas piękny zachód z betlejemskiego słońca, z brudnej szyby, z zasłonięty tują i murem. Do zobaczenia.